Renta jest dla niektórych osób jedynym źródłem utrzymania, a jej utrata równoznaczna z utratą środków do życia. Tym bardziej bulwersująca jest historia mężczyzny, który niesłusznie utracił większość świadczenia tuż przed świętami Bożego Narodzenia. W ramach przeprosin usłyszał tylko, że błędy się zdarzają. Renta stanowi sposób utrzymania dla osób, które najczęściej nie są w stanie same podjąć pracy zarobkowej. Wiadomo, że jej wysokość nie jest porażająca i czasami nie starcza nawet na zaspokojenie podstawowych potrzeb. Szczególnie bolesne utracenie świadczenia może być w momencie, w którym gotówka jest najbardziej potrzebna. Z taką sytuacją musiał się zmierzyć rencista, który tuż przed świętami niesłusznie został pozbawiony pieniędzy. Renta zabrana mężczyźnie tuż przed świętami. Kuriozalna decyzja. Mieszkaniec Wężysk w województwie lubuskim przeżył ciężkie chwile tuż przed świętami, kiedy wszedł na swoje konto bankowe. Okazało się, że brakuje na nim siedemset dwadzieścia cztery złote z tytułu renty. Okazuje się, że pieniądze zostały zabrane na poczet niezapłaconego abonamentu R T V. Po szybkim telefonie do zusu okazało się, że pieniądze zostały zajęte przez komornika na wniosek Poczty Polskiej. Decyzja jest o tyle kuriozalna, że Krzysztof Cichy jako rencista od lat jest zwolniony z uiszczania opłaty. pięćdziesiątdziewięciolatek od razu skontaktował się z Pocztą Polską, od której usłyszał, że to po prostu błąd. A te lubią się zdarzać. Poczta zepsuła mi święta. To tak, jakby ukradli mi pieniądze. To nie jest zwykła pomyłka. Liczą na to, że ludzie nie przechowują dokumentów i dzięki temu uda im się ściągnąć pieniądze, powiedział Krzysztof Cichy w rozmowie z Faktem.
Teraz mieszkaniec Wężysk domaga się nie tylko oficjalnych przeprosin, ale także wpłaty pięć tysięcy złotych przez pocztę na rzecz szpitala w Krośnie Odrzańskim. Póki co, biuro prasowe P P nie skomentowało całej sprawy. Dziennikarze usłyszeli jedynie, że odpowiedź zostanie przekazana samemu zainteresowanemu.
Kto jest zwolniony z opłaty abonamentu R T V? Pan Krzysztof jako rencista z pierwszą grupą inwalidzką jest zwolniony z opłat.
W podobnej sytuacji znajdują się emeryci, którzy ukończyli już siedemdziesiąt pięć rok życia, lub ci, którzy mają już sześćdziesiąt lat, jeśli ich emerytura nie przekracza poziomu pięćdziesiąt procent średniej pensji. Opłaty nie muszą ponosić również inwalidzi wojenni i wojskowi. Aby skorzystać z prawa do niepłacenia abonamentu, należy złożyć odpowiednie oświadczenie oraz dokumenty w urzędzie pocztowym. Po pozytywnej decyzji można nie uiszczać opłaty od kolejnego miesiąca.